Piątek, 7:24. Witamy Was w kolejnym odcinku Dupo Vloga. Ja zróbmy to w formie takiego duetu, wiesz, Dupo Vloga razem powiemy. Witamy Was w odcinku Dupo Vloga.
Dupo vloga.
Co dzisiaj rano stało?
Opona tylnia mi poszła. Przebiła się, nie wiem. Pod domem na szczęście, ale musiałam się wrócić. Nie dotykaj mnie. Jestem cała mokra. Miałam być tutaj 20 minut temu.
Madzia potrzebuje nagrać jakieś przedstawienie u siebie w szkole i teraz potrzebuje znaleźć jeden ze swoich statywów. Taki zwykły, który się mieści tutaj, ale tego jest Madzia dużo w tym pokoju.
Czas posprzątać. Przyjdę z takim sprzętem.
Madzia, ufam tobie, że go nie zniszczysz, dobra?
Ja też sobie ufam, że go nie zniszczę.
Biedny kanon, biedny. W końcu dzisiaj trochę czasu, żeby posprzątać, żeby było czyściutko. Oprócz tego przyszła mi jakaś paczka ze sprzętem demo. Do filmiku, ale tym się zajmę potem. Co na śniadanie? Wielki ziemniak. I słony jogurt. Ale się najadłem. Casey właśnie dostała 10 kafli.
Zacznijmy od tego, że Tivolt miał tyle razy robić live'a i zawsze coś i nikt nie chce ze mną w Warcaby grać na dodatek.
Zobaczcie, to jest taka śmieszna sytuacja. Madzia zostawiła tutaj rower i Madzia znowu przyszła. Widzicie teraz Madzia jest z tyłu.
Z paznokciami pomalowanymi.
O, Tivolt dzwoni, trzymaj.
I co ja mam powiedzieć?
Tivolt, to co, wpadasz?
No ja już jestem w sumie na miejscu, ty chcesz zamawiać jakieś żarcie?
Nie, ja nie, ja podziękuję, wiesz?
Dieta.
Dobra.
To Madzia jest jeszcze.
Co? Jezus Maria, myślałem, że jakiś syntezator mowy. Ja pierniczę.
Może to ja też bym zjadł. Madzia mnie zawsze zadziwia. Dzisiaj mam wagę do bagażu i zważymy, ile plecak Madzi waży. Już bez aparatu.
Ale ze statywem.
Niech się zero ustawi. Dobra, dawaj, puszczaj. No puść, puść, puść. Madzia. No, na pokład by cię jeszcze wpuścili.
Jeszcze. Brakuje tutaj aparatu, ale już się nie zmieści. Chociaż jest tam kanon.
Czy ja wyłączyłem? Zawsze w okularach, nawet jak już jest ciemno.
No, i jak jest zima? Normalka. Wiesz, jak to mówiłeś, część imidżu.
Ho! Imidż ważniejszy, styl ważniejszy niż gorąc. Miałem takiego znajomego, który chodził ciągle w skórzanej kurtce. 30 stopni, a on skórzana kurtka, bo on był metalem. Czaisz to? Patrz, zrobimy tak, ja do vloga wezmę rower i ci zniosę, dobra? Że jestem takim dobrym bratem.
Cieszę się.
To czekaj, daj mi na jeden segment schodów, dobra? Bo Madzia w swoim rowerze złapała gumę. Chcesz trochę popcornu?
Idealnie przypasuje do tego kumpira.
Ziemniaki!
Hej vlog!
Muszę przestać pić w tych vlogach, bo znowu się polałem, bo znowu piłem z puszki. Może to jest wina puszek? Ty! Zielona puszka na zielonego green screena.
Wspaniały pomysł.
Zielony green screen. <laughs>
No ludzie mówią, nie, że jest niebieski green screen, zielony green screen, żółty green screen. Nie, to bez sensu.
Były kiedyś żółte. Disney je wprowadził, bo poświata, która była dookoła twarzy, była bardziej naturalna.
Okej.
Przebitki do konkursu!
Kurde.
Cenimy sobie profesjonalizm, więc teraz pudełeczko elegancko. Hop, hop. I zobaczcie na to, można zrobić ładne obrotowe ujęcie. Spin the wheel of mythicality! Ujęcie, ujęcia, la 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 la. Bez rąk! Bez rąk!
Nie śmiej się z niepełnosprawnych ludzi, <laughs> ziemniak.
To było, wiesz, jakby kierownica, jak idziesz na rowerze, nie? Bez rąk, patrz, bez rąk i nie masz zębów, dlatego zębami było chwycone, wiesz?
Raz próbowałem jechać bez rąk, jeżeli chodzi o rowery. Wypierdzieliłem się po 3 metrach i zniszczyłem sobie buty. <laughs> Ha! Taka historia do vloga dla was. A nagrywanie trwa. Wiecie, co jest trudne? Wymyślić tonę innych od siebie interesujących przebitek laptopa.
Wiecie, jak człowiek próbuje złapać przebitki jednego przedmiotu, to już człowiek się nie zastanawia nad nimi, po prostu zostawia aparat, niech ten się przeważy i samo się nagrywa, samo. O, nagrało się. Nie, to nie jest takie proste. A mi się kręci w głowie teraz.
Które nazywają się Cerberus oraz koszulki dla osób, które niestety tego... O co chodzi? Już wam wyjaśniam.
Pierwsza 54. Tibor, dzięki ci wielkie za nagrania.
Wola Boga, odwróćmy się.
Nie nagraliśmy, no tak, nie nagraliśmy 5 minut z ziemniakiem i Tivoltem.
Prawda.
Ale jak chcecie taki odcinek, to zostawcie łapkę w górę i no, ale my się nie możemy skupić, kurczę, na tym, co trzeba robić, tylko zawsze robimy pełno rzeczy dookoła.
Ale za to teraz minęło 5 godzin z ziemniakiem i No, dyskusje trwają godzinami.
Ale na fanpage'u zobaczcie konkurs i tyle.
I weźcie udział.
To jest koniec na dzisiaj.
Pamiętajcie.
Bo ostatnio, wiesz, to się mówi tak, patrz, youtuber wziął cię gdzie? Do swojego pokoju, nie? Tak się mówi czasami, ej, słuchajcie, dzisiaj was wziąłem na event.
No nie wiem, tutaj nie wchodźmy w jakieś tam, wiesz, afery.
To ostatnio właśnie jak kładłem się spać, tak sobie myślę, muszę inaczej kończyć te vlogi, bo się kładę do łóżka i nie chcę wam powiedzieć, no zabrałem was dzisiaj, no. <laughs>
Weźcie udział w konkursie, ponieważ każdy może sobie pobrać na przykład darmowy 30-dniowy trial programów do montażu, obejrzeć podstawowe tutoriale i po prostu to zmontować na naprawdę dobrym poziomie. Więcej nie trzeba. Wiedzieć, jak ciąć klipy i zmieniać ich prędkości ewentualnie i mieć gust do dobierania i szukania muzyki. Ale to biblioteka YouTube'a.
Czy teraz już wszystkich przeraziłeś, bo to zbyt dużo, zbyt dużo. Over, over, over. Widzimy się.
<clears throat> Jeszcze raz.
Tu widzicie wczorajszy dzień na twarzy Tivolta.
Już nie na twarzy. I zasubskrybujcie mój kanał i Tivolta. I mój główny kanał.
To tak, a to tak.
Pa, pa!
Halo!